Cześć, Flip!
Cześć, Flop, co dzisiaj będziemy robić?
No jak widzisz, mamy tutaj ogromne schody pełne lucky bloków i dzisiaj właśnie będziemy je niszczyć, a na samej górze jest arena, na której będziemy walczyć między sobą.
Wow, to brzmi naprawdę ciekawie. Nie mogę się doczekać.
No dobra, to co, może, może zacznijmy, co? Możesz pierwszy, możesz pierwszy.
Ja? No dobra, to zaczynam. Otwieram, ale on, spójrz w ogóle, jak on wygląda.
Pokaż.
Jo, taki przyszłościowy.
Wow, taki... No, taki...
Taka technologia. Dobra, otwieram się.
Oczywiście, Flip, dawaj!
Boję się. O nie, o nie. O, co to jest?
Co to jest? Jakiś chip.
O!
Wow! Wow!
Flop?
Flip, co ty zrobiłeś?
Yy, ja nie chciałem.
<laughs> Wysadziłeś nam tutaj wejście. Uwaga, ja teraz otwieram.
Co to było? Widziałem to.
Wow, O P buty dostałem. Wow, zobacz na to.
Wow!
Już jak się trzyma, to jest, się biega szybciej. <laughs>
No ale ty masz szczęście. Mi w ogóle nie dopisuje.
Dobra, Flip, nie masz już ze mną szans. <laughs>
No, oby mi coś dopisało teraz szczęście. To otwieram.
Trzymam kciuki.
I... No nie, to są jakieś żarty. Dynia?
<laughs> Dynia.
No dobra, to otwieraj ty. Dajesz, dajesz.
Hełm.
No nie, no co to jest?
Serowy hełm. <laughs>
Co ty mówisz, Flop? Pokaż to.
Patrz na to, mam ser na głowie. <laughs> Mam ser na głowie.
<laughs> Jak ty wyglądasz? Ale on nic nie daje, ten hełm. Oprócz tego, że wyglądasz jak ser. A, jak śmiesznie. Dobra, to może mi teraz coś dopisze szczęście.
Dawaj, Flip, wierzę w ciebie.
Uda się. <gasps> Wow, ale to jak będę uciekał, a to się na chwilę obecną mi przyda.
No, jak na razie to chyba... Chyba tylko przy... O nie!
Wow, co to jest? Uuu, masz jakąś monetę. Spójrz, co tam jest na tym narysowane. Spójrz na nią.
Haha.
Jaka jest śmieszna.
Pieseł.
Pieseł.
Dobra, chciałbym wygrać z Flipem. O nie! O nie, o nie!
Wow, nie!
Wow!
A widzisz, nie wygrasz.
Nie spełni się. Najgorzej.
Dobra, to może mi dopisze szczęście teraz. Oby dopisało, błagam. Kwiatek? Po co mi kwiatek?
<laughs> Flip!
No nie.
Ale masz pecha.
Mam romantyczną różę. Po co mi to?
No, możesz być romantyczny.
Romantyko będę. Dodajesz, Flop. Otwieraj.
Może jak mi dasz kwiatka, to cię nie pokonam.
To chodź, dam ci kwiatka.
<laughs> Nie mogę teraz, nie mogę teraz. Otwieram, otwieram Lucky Blocka.
To zasadziłem go.
<gasps>
No nie, nie, co dostałeś? Flop, nie denerwuj mnie nawet.
Dostałem jakieś buty.
Flop, no co to jest? Jakim cudem?
Ale te są chyba gorsze. A one, one dają mi haste'a, ale haste mi się nie przyda w walce, to, te będą lepsze. <laughs> Dawaj, Flip.
Otwieram. Wow!
Flip, co to jest za potka?
Zostawiam na później, ale ci ją pokażę, chodź, patrz. To jest jedyna moja broń na chwilę obecną. Mam nadzieję, że ją dobrze wykorzystam.
O nie, o nie.
<laughs> <laughs> Ale szczęście mam.
Uwaga, otwieram. O nie, serowe spodnie!
<laughs> Jakie śmia- <laughs> jak wyglądasz?
Zaraz będę cały serowy.
<laughs> Jaki śmieszny. No dobra, to ja może otworzę teraz i...
Dawaj, Flip. <gasps> O, dostałeś seta.
Wow! Mogę jakoś wysoko skakać, patrz na te rzeczy.
Wow!
Ale...
Pokaż.
O, jednak nie są takie złe. Budki są bardzo dobre. Załóż sobie, możesz wysoko skakać. Patrz teraz i podskocz.
O, ale super!
Ale wysoko skaczesz.
Powiem ci, że teraz ci zazdroszczę, bo masz dwie dobre części ekwipunku.
Dajesz, otwieraj.
Dobra. O nie, więcej sera!
Więcej sera masz. <laughs> Jakie ty masz nieszczęście.
Tym serem mogę rzucać!
O nie, Flop! <laughs> O nie!
O, to jest dobry ser, to jest dobry.
<laughs> Dobra.
Dobra, dawaj. Co dostałeś, Flip?
Flop! O, flop! Ale ci współczuję.
Flip, co dostałeś?
Patrz na to.
No nie, chyba sobie żartujesz.
Wow! <laughs> Jakie dobre.
O nie, to już nie mam szans.
Coś dobrego dostaniesz na pewno. Dajesz, lecisz.
Dobra, uwaga.
<laughs>
No dobra, dostałem perełki. Najwyżej będę uciekał.
Dobra, tak jak ja, też mam perełki. Dobra, otwieram. Y...
Co to jest, Flip? Możesz tym rzucać?
No nie mogę właśnie, co to? Patrz.
Uuu, ale to jest jakiś materiał, może z niego możesz zrobić jakiś, e, część ekwipunku.
Tylko że ja drewna nie mam. Może drewno mi drobnie i będę mógł zrobić crafting.
Musisz liczyć na drewno.
No dobra.
Uwaga, otwieram! Nie, po, po co mi bloki?
Haha, masz bloki jakieś. Haha, szczęście mi napisało znów. Dajesz, otwieram. O nie, po co się śmiałem? Co ja dostałem?
Zbroję dla konia, <laughs> haha!
Tak.
O nie, zaraz będziemy w połowie, a ja nadal nic nie mam, Flip.
Haha, tym razem też nie masz. Flop, ja odkryłem funkcję tego. Ja mogę latać.
Flip, czemu ty latasz?
Ja mogę latać.
No nie.
Ale ja mam szczęście.
Nie, o nie. Teraz ja.
Wow.
Znowu te same buty.
O, to te same. O nie. No dobra, może mi dopisze szczęście. O nie.
Coś ciekawego?
Nie, tylko to dostałem. Po co mi to?
A, same dropery. Proszę, teraz ja chcę coś fajnego, ja chcę coś fajnego, proszę, proszę, proszę.
O, masz żelazo.
O, mam żelazo, tylko że nie mam czym tego wykopać, no nie.
Uważaj, bo cię pokonam. Wygram to. I...
O nie, nie, nie rzucaj tego, nie rzucaj tego, proszę nie. Flip, nie rzucaj tego.
<laughs> Wykorzystam to dopiero pod koniec. Teraz nie będę strzelał. Albo, albo nie. Nie będę tego robił.
Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, proszę nie. Dobra, ja, ja muszę wygrać, ja muszę wygrać, proszę.
<laughs> Masz komplet prawie.
Serowe buty, jeszcze tylko klata i będę miał wszystko z sera. <laughs>
Dobra.
Otwieramy.
O!
No nie, no co to jest?
O, Flip, możesz dać mi miecz? Możesz dać mi miecz, proszę.
Trzymaj, przyda ci się miecz. Masz tu wszystkie narzędzia.
O, dziękuję bardzo.
Przydadzą ci się. Może mnie pokonasz.
To chociaż jedyna broń moja.
Dajesz, otwieraj.
Dobra, uwaga, otwieram.
Co to jest za mikstura?
O, o, Flip.
Co to?
Flip.
O nie, taka sama jak moja prawie. Tu masz inne efekty jakieś.
To jest instant damage trzy, więc jest szansa, że po prostu cię trafię i cię zabiję na, na strzała. Będę na to liczył.
O, ja odlecę sobie, ja sobie tak odlecę i nie trafisz mnie.
O nie, zapomniałem, że umiesz latać.
Teraz chyba moja kolej, tak?
Tak?
O, znów to samo.
No nie.
To mogę strzelić, patrz, dajesz flop, strzelam.
Uwaga.
Wow!
Wow, to jeszcze coś...
Spadło.
Podwójny wybuch.
Otwieraj wtedy kolejnego.
Teraz moja kolej.
O, a to co?
O, czekoladowy hełm. Teraz mam czekoladę na głowie.
<laughs> Otwieram kolejny. Czemu nic nie stałem? Flop, gdzie to jest?
E, pecha miałeś, pecha miałeś.
Nie, na pewno ci spadło. Nie, no jak mogę mieć pecha?
Dobra, otwieram. O nie.
<gasps> Uważaj, Flop, pomogę ci.
Wow.
Nie ma go, pokonałem go.
A coś, coś, coś spadło? Coś, coś dropnął?
<gasps> Wow! O nie! Flop!
Wow, Flip, co to było?
Po co dostałeś? Tęczowe spodnie.
Ale one wyglądają fajnie.
Dostajesz jakieś efekty dzięki nim.
Tak, dostałem speed, jeszcze większego speeda i mam jeszcze ten, i jeszcze mam odporność.
Dobra, lecimy. No nie, no nie. Co to za szkło?
<laughs> Tylko szkło.
O nie.
Chyba szczęście teraz wraca do mnie. Uwaga! Wow, tak, dostałem expa. Dobra, Flip, teraz twoja kolej.
Moja? No dobra, to otwieram. Flop, ale to nic nie...
Co to jest, Flip?
<gasps> To daje jednak! O nie! Spójrz, co to mi daje. Patrz.
Co to jest za klata, Flip?
Dostaję dzięki niej efekt siły. Siła w połączeniu z tym, z tą rękawicą. Nie masz szans.
O nie.
O, okej. Dajesz, otwieraj.
Otwieram.
Lecisz.
<gasps> To jest, to jest.
O, o nie, co to za wędka? O nie, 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 nie.
O, zwykła wędka.
Haha, ale możesz mnie przy, przyciągać.
A tu, o nie, nie działa.
A jednak nie możesz. O nie, jak blisko jesteśmy. Dajesz, jakieś szczęście daj mi. No nie.
<laughs> Haha, znowu zbroję dla konia.
O nie, po co mi to? Dajesz, teraz ci musi dopisać szczęście.
Tak, ja muszę mieć bardzo dużo szczęścia. Proszę, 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 proszę. <gasps>
O nie, o nie, co to jest?
Uuu, jakieś spodnie, ale, ale chyba gorsze.
Teraz moja kolej?
Tak, teraz twoja kolej.
Ja wygram. Dobra. Co to jest?
To wygląda jak zepsuty kilof. <laughs>
Patrz na to. To jakby nic nie dawało. A uderz mnie tym. Przetestujmy to. O, co się stało?
Czemu ja dostałem damage? A to pewnie przez twoje, przez twoją zbroję.
To czekaj, zdejmę. Dajesz. O nie, o nie, o nie, spadłem.
<laughs> Ale rzeczywiście, ona nic nie da, nic nie robi, no.
Ale słabe to chyba. Dajesz, otwieraj, teraz to twoja kolej. Może teraz ci szczęście jakieś dopiszę.
Oj tak, proszę, proszę.
O!
O, baby flop!
Jaki słodziak!
<laughs> Patrz, to ja.
Jaki słodziak! Może da ci szczęście w kolejnym Lucky Blocku, ale otwieram kolejne.
O nie, Flip, co to za miecz?
Flop! Ja dostałem bardzo fajny mieczyk.
Co ty masz za bronię, Flip?
Haha! Ale ja mam szczęście.
Teraz ja chcę coś dobrego, proszę.
O nie!
O nie, o nie!
O nie! Flop! O, jesteś, żyjesz.
Żyję, żyję.
To teraz chyba moja kolej, tak?
Tak, dokładnie, twoja kolej.
Otwieram. O, Ender Chest. Mogę schować sobie co chcę, ale chyba nic nie schowam.
O nie, Flip, zosta- to już jest praktycznie końcówka. Proszę, ja muszę coś dobrego trafić, żeby z tobą wygrać.
Ta, jest, ta.
O nie!
O nie.
Uff.
On chyba nie był szczęśliwy.
O, udało mi się go pokonać. Dobra, dawaj, teraz twoja kolej.
Dobra.
Nie, no jak ja widzę twoje przedmioty, to ja jestem taki słaby.
Flop! Co to jest? O nie! O nie, zużyłem to!
Zużyłeś to! Uff, to dobrze, to dobrze. To teraz moja kolej. O nie.
O, <laughs> ha, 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 ha.
No dobra, teraz twoja kolej, Flip.
Otwieram. O nie! Co ja mam usiąść tutaj? O co tutaj chodzi?
Nie mam pojęcia, Flip. Ale zauważyłem, że ty masz albo duże szczęście, albo ogromnego pecha.
No dokładnie, tym razem ogromny pech. O nie.
Dobra, to teraz ja chcę mieć ogromne szczęście.
To dajesz?
Proszę. Ała!
O nie!
O nie.
Dajesz go, pokonamy! Może coś ci da fajnego.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Pokonam go! O nie, o nie. Czemu ja ci pomogłem?
<gasps> Wow.
Co dostałeś?
Takie, a nie, są takie super dobre, zobacz. I miecz, i jeszcze mieczyk. Sharpness trzy.
A mieczyk?
Ale zawsze coś.
Ło, zawsze lepszy niż twoje kamienne przedmioty.
To prawda.
Wreszcie szczęście dopisało. Pięć ostatnich lucky bloków. Dajesz, daj mi szczęście. O nie.
<laughs>
Znów zbroję na konia.
O tym właśnie mówiłem, ty masz albo mega szczęście, albo ogromnego pecha. <gasps> O ja mam...
O nie, o nie, co to jest? Co to jest?
A ja mam magiczny młot.
To otwieram w takim razie. Dajesz, szczęście dopisz mi.
Otwieraj.
O, mam diamentowy hełm.
A nie, myślałem, że znowu dostałeś zbroję dla konia.
Ale zbroję też dostałem. O nie. No.
O, o.
O nie, pomogę ci, pomogę ci.
Chodź tu.
Idzie, idę go pokonać.
Zginął.
Dostałeś ten sam młot?
Tak.
Wow.
Mam dwa takie same młoty.
Flop, czy ty to widzisz? Trzy ostatnie lucky bloki.
To już końcówka, dawaj.
O nie, dajesz.
Co to jest, Flip?
Flop!
O nie!
Flop!
Co to jest? Jak to wygląda?
Ja nie chcę nic mówić, ale nie masz szans ze mną.
Co?
Wow, jakie to jest wielkie!
Jakie to ma... O nie, Flip.
Ale ja mam szczęście! Wow, jaki on jest wielki!
O nie. Proszę, coś dobrego dla mnie teraz.
To dajesz, Flop.
<gasps>
Wow, dopisało ci szczęście.
Tak, mam klatę!
Wow, jaki czerwony jesteś, jak flap.
Ale ona mi daje bardzo dużo rezista, więc będę, od-, będę bardziej odporny. Mam nadzieję, że to mi wystarczy.
Dobra, ostatnie dwa lucky bloki i jest już arena. O nie, dajesz? O, o.
To to za spodnie.
Jakieś słabe. Patrz, ale pasują do ciebie, też czerwone. Będziesz miał dwie czerwone rzeczy, ale słabe jakieś takie.
No, takie nieciekawe. Flip, to jest ostatni blok.
Może otworzymy razem je. Ty swój, a ja swój.
No dobra.
To na raz, dwa i trzy. Wow, skrzynkę dostałem.
A ja dostałem wszystkie barwniki. Mamy teraz chwilę, żeby się przygotować.
Flop, dam ci szansę i nie będę bił z tego miecza od razu. Będę bił z tych moich innych.
No dobra.
Bo z tym nie miałbyś szans. Dobra, to przygotuj się. Dobra, ja będę używał to. Może zjem to jabłko.
Jesteś gotowy, Flip?
No, powiedzmy.
Potki nie dropnąłem nic fajnego. No trudno, dobra.
To co, walczymy?
Ja jestem gotowy. Tak.
Dobra. O, wow, dobra, chodź tu.
A masz sera, a masz sera. <laughs> A masz sera.
Ja cię nie dogonię. Podlecę do ciebie. Chodź tu, chodź tu, Flop.
Nie, nie dam się, nie dam się, nie dam się, a masz.
Ale ty jesteś szybki. O nie, o nie. Oła, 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 oła. Chodź tu.
Uff, dobra.
Flop, zwolnij.
Chodź, złota dostajesz.
O nie, o nie. I bum.
Wow!
Wow. Flop. Ale cię uderzyłem. O, palisz się. O nie, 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 nie. Chodź tu. Flop, chodź tu. Flop.
<laughs> Pokonałem cię!
Flop, ty wygrałeś.
Jak to się stało, Flip?
O nie.
<laughs> Dobra, Flip, to może zróbmy teraz tak. Zagrajmy teraz yy, o wszystko. Kto wygrywa, kto wygra tę rundę, wygrywa wszystko.
A mogę używać tego miecza?
Możesz używać.
No dobra, to ustaw się w rogu i walczymy.
No dobra.
Gotowy?
Gotowy.
Dobra. Y, ja też. Chodź tu. O nie, o nie, też mam potkę, dobra. Eee, a gdzie ty jesteś?
Nie złapiesz mnie! <laughs>
O nie, o nie, nie, chodź tu, chodź tu.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Chodź tu, o nie.
Oła!
Przegrałem! Nie, Flop.
<laughs> Flip, ja nie miałem pojęcia, że mój ekwipunek jest taki dobry.
Flop, przecież ja cię uderzyłem tym, jakim cudem? Mogę cię uderzyć jeszcze raz?
Możesz?
Flop, ja się tak...
<laughs>
O nie.
Czyli wygrałem! Hurra! Wygrałem! Jeżeli ci się podobało, to oczywiście zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Teraz na ekranie wyświetlają wam się kolejne filmy, które możecie obejrzeć teraz, więc klikajcie i oglądajcie. Pa, pa!
Pa, pa, trzymajcie się.